Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Szprycha. Witam w programie Debile Show. Przed wami debilami Janusz Kopytko z Hollywoodzie.
Ja bawię, ja. Mhm.
Zadamy panu parę pytań. Yy, gdzie pan pracuje?
Tak, baby, tak mi rób, tak mi dobrze. Robię karierę, mm, no, tam w Hollywoodzie, tam za Łodzią.
Yy, jakie pan najczęściej odwiedza strony?
Y, P L to będzie YouTube, RedTube, yy, Sex Party Show, moje gry, fotka kropka P L.
Yy, a pana rodzina? Ma pan żonę, dzieci?
Mam tyle zwierzę, zwierząt w domu, że żona i kilka dzieciaków.
A co na, a, y, a co na to pana żona, że pan zagrał filmy?
Ona jest pedałem, zawsze to wiedziałem.
Y, więc zatańczy pan dzisiaj dla nas.
Ile pan ma dla nas lat?
A ile pan ma lat?
Kobiety się nie pyta o wiek. Siara.
A zatańczy pan dziś nam?
Pokażę tylko seks party, kilka fajnych poz.
No to na dzisiaj kończymy program. I, i żegna się z wami Małgorzata Szprycha.